Cześć, witam wszystkich. Dzisiaj tak już trochę roztopy są. Trochę mała przerwa była. Chory byłem, ale już teraz trochę lepiej już się czuję. Gardło wyzdrowiało, że tak powiem. Także lecimy z tematem. Dzisiaj będziemy no, czyścić tam ganki od dojarni tam co idą, bo troszkę się zabrudziło tam. No, wcześniej było to zamarznięte, nie szło tego zgarnąć, a już wczoraj odwilż przyszła, trochę puściło. Dzisiaj jest też coś powyżej zera już trochę, także można działać. Dobra. A. Dobra. Wyjedziemy z wiaty. Odczepimy wyżynarkę. O. I zaczepimy sobie łyżkę. Będę mógł tą gnojówkę brać. Dzisiaj nie robię szaferem, bo chłopaki akurat kopią u jałówek. Dlatego też mamy teraz jałówki w tym poczekalni. Ogólnie tam kopiemy w garażach tutaj i wywozimy to od razu na pole, żeby nie przeszkadzało. O. I tak to leci. Dobra, tu trochę pozgarniam, może łychą, żeby nie trzeba było tyle. Albo najpierw z tych ganków powygarniam, a potem tu łyżką będę resztę zbierał. Dobra.
Co? Jałóweczki ładne moje. No, tutaj ganek mamy już wyczyszczony. Także tutaj teraz muszę tu pozgarniać i zaraz, bo łychę mam już pełną. Zaraz ten drugi ganek też wygarnę i wtedy tutaj jeszcze tu zostało i tam jest też jeszcze ganek. Także trochę roboty jeszcze jest.
Kurde, ale się zgrzałem. O, ciepanie. Ciepło się zrobiło. Ile stopni jest? Rano już było 4 stopnie. Pogody nie może wyczytać. W każdym razie jest ciepło. Tutaj wysypiemy. Tutaj z tej strony trochę zamarznięte jeszcze było, bo tam słońce nie dochodzi i dlatego.
Dobra. Wypłuczemy go trochę. No, trochę lepiej to wygląda. Może ja nie, ale ciągnik. O kurde, rękawica. Ach. Tak jest grubsza. Szybkie mycie. No. Odstawimy i idziemy dalej. O. Kurde, studzienka jeszcze oblodzona. Mi się kałuża zrobiła. Miejmy nadzieję, że jeszcze jeden dzień i się odmrozi studzienka.
A, robimy dzisiaj płukanie poideł, bo nasze linie po prostu taką czystą wodę mamy. No tu już trochę czystsza leci. No, bo taką czystą wodę mamy w linii, że normalnie trzeba, no już zimą tego teraz nie robiliśmy. No i teraz już woda dosyć mocno była zapchana linia. No powiedzmy, że może już być. Jakie czyste ruszta teraz są. No teraz chociaż leci woda, bo wcześniej to krowy tutaj, no nie, poidło nie zadążało napełniać. Krowy miały za mało wody. A to jak wiadomo niepożądane. Nie, Pimpek? No. Dobra, teraz tu jeszcze ten garnek muszę ściągnąć. I tam na środku to wieczorem zrobię. Jak krowy będą wygonione. I jeszcze co? Jeszcze muszę cielaki nakarmić. Tutaj jałówki na kwiecień. Cielne. No niektóre już budują wymie. No na przykład tutaj ta. Już ładne wymie buduje. Tu ten osobnik. <laughs> Nie, Edek? Co, Edzio? Co? Co, Edzio? Co? Co, Edek, co?
Tutaj będzie... Ej, Pimpek, ty stąd wyłaź. Już! Już do góry! No zaraz mnie zaczną atakować przez ciebie. No ale tu poszczególne sztuki ładne już wymiona robią. Tu. No wstań. O. Elegancko. Wymiona są. Tutaj to też już ładne. Zaczyna robić. No. No tu są poszczególne, co ładne wymiona już robią. Tutaj tak samo. A, przestraszyła się. No, także kwiecień to już na pewno się będą cielić. Może trochę wcześniej nawet. Tutaj to też ma ładne. No wiadomo, na razie takie worki. Ale ładnie, ładnie wymie robią, także już się nie mogę doczekać do sezonu wycieleń, jak zaczną się cielić. Nie? No. No tutaj moja mięsna, zobaczymy jak ma. Bo już też zaczęła robić wymie. No pokaż, wstań. Ej, wstań. No też już takie wymiona zaczyna mieć. No, dobra. Teraz tak. Idziemy do pryzmy, tam z tymi balotami. I teraz powiem, czy to był błąd robiąc kiszonkę. Kurde, pod słońce robię. Czy to był błąd robiąc kiszonkę tutaj, no w takim ala silosie z balotów. I powiem tak, i tak i nie. Na pewno to był błąd, że zrobiłem na dwie warstwy baloty. Na jedną warstwę by było lepiej, bo tutaj jak widzicie albo bym musiał oprzeć wszędzie tak jak tutaj zrobiłem. Bo tu jak możecie zobaczyć spadały mi tutaj te baloty. No i się no powiedzmy, no odepchnęło, nie wiem jak to powiedzieć. Ale tutaj Ciężko się ugniatało też. No i zobaczcie, tutaj początek. Ogólnie jako tako nie najgorzej to wygląda. Jest w miarę dobra kiszonka. No wiadomo, tu delikatnie jest zepsute, ale tutaj druga warstwa to już mam odrzut i to dość konkretny, bo powiedzmy tu wezmę podgląd. Tu powiedzmy jest warstwa, tu się poszerza, tu jest takie wgłębienie i tu znowu jest tyle odrzutu. Tutaj dalej, no tu jest taki delikatny odrzut, powiedzmy. Tutaj już, tu już jest bez odrzutu w ogóle. Fajnie, fajnie kiszonka już tu jest. Teraz tak, tutaj mamy, tu, o ile, kurde, nie wyciągnę teraz. Tu mamy tą trawę normalną. Tutaj mamy tą suchą, kurde. To jest ta mieszanka gorzowska, sucha. Tutaj. Mniej więcej to, no ogólnie fajnie nawet pachnie. Tutaj mamy tą kiszonkę z tymi ziołami, o ile dobrze pamiętam. No tutaj ta ciemna warstwa, tu odtąd dotąd to jest kiszonka z ziołami. Tu mamy lucernę i lucerna idealnie wyszła, wam powiem. Jest idealnie, fajny kolor i wilgoć jest idealnie. Także tutaj to nawet fajnie wyszło. Zaraz będę musiał wyciąć tu, a bo tu stąd wezmę. Tu z brzegu, z tej strony jest delikatno, no tu jest dobra kiszonka. Powiedzmy tu jest, nie no tu też nawet fajnie to ten. Tu widzę delikatnie pleśń weszła, ale tu ogólnie dobrze wygląda. Także tu z brzegu jest w miarę ok. Tutaj fajnie ta lucerna też. Z tej lucerny jestem bardziej zadowolony jak tutaj z tego silosu co było. Także jest ok kiszonka. No mówię, błąd trochę zrobiłem, że mogłem albo więcej balotów dać tutaj na oparcie, żeby nie poleciała kiszonka, albo na jedną warstwę, ale z drugiej strony na jedną warstwę To bym po prostu nie zrobił takiej, by była taka, no to wezmę, pryzma by była bardziej tak. No i w sumie to, co teraz odrzucam, to i tak idzie. Nie wiem, jak tam dalej będzie, im głębiej, nie wiem jak tam, bo tutaj zobaczymy, jak będzie wyglądała kiszonka tutaj, gdzie jest oparty ten balot. Zobaczymy, bo tu mi się już waliło w czasie robienia kiszonki. No ugniatania już mi się waliło i dlatego położyłem tutaj jeszcze te dwa baloty. Nie, pimpek? No tu trochę jeszcze śniegu jest. No ale tutaj patrząc na to, że mamy tak około 3,5 metra pryzmę, no to tu z brzegu to jest więcej procentowo odrzutu, ale tutaj myślę, że już nie powinno być tak źle. Tutaj chłopaki zrobili zapas słomy. O, odwilż była i ten. A i tutaj z tej pryzmy tutaj na końcu miałem tyle odrzutu. No to jest, no i tutaj z brzegu co jest. Będę musiał to później też posprzątać. No, tak to więc tutaj są baloty z górnej warstwy. To idą na takie gorsze ścielenie. Tutaj mamy środkowe. Zobaczcie, idealna słoma, jeszcze suchutka, wszystko elegancko. No, wszystko suche. Tu mamy wysłodki, pryzmę. Oh. Ha, izolacja, pod słomą jeszcze śnieg. No, tak to wygląda. Cała słoma w środku. Ale tutaj te zewnętrzne to też nie wyglądają najgorzej, bo tu tylko górna warstwa jest zepsuta, reszta jest w miarę w porządku. Ale to idzie powiedzmy na te starsze jałówki. Albo tam jak wywalamy obornik, to wtedy dajemy to na dół. Także. A i ta lucerna w balotach ogólnie jest mokra, ale zepsuć się nie zepsuło. Takie nie jest spleśniałe czy coś. Dobra. Na dzisiaj to by było wszystko. Zanim, bo będę chciał jeszcze dzisiaj to opublikować, mam nadzieję, że mi się uda. Ogólnie chciałem wam też polecić kanał kuzyna, który nagrywa na gospodarstwie u wujka w Holandii. Także jeśli ktoś jest ciekawy, jak to wygląda w Holandii na rodzinnym gospodarstwie, także to zapraszam na kanał kuzyna. Tu link będzie tutaj w górnym prawym rogu. Także trzymajcie się i do następnego.